Moc decyzji. Moc decyzji i jak wyjść z frustracji. Zakładając, że masz cel do osiągnięcia jeszcze w tym roku. Spontaniczny live <clears throat> i zapowiem regularne lives dla nas, kiedy będą się działy. To jest na wasz request, czyli chcecie, żeby live'y się działy, zwłaszcza manifestowanie z pola kwantowego. To jest coś, co robiłam podczas COVID, więc <clears throat> rozpocznę. Spontan. Wiem, że nie zapowiadałam, ale idziemy w ten temat. Więc wczoraj zakończyłam trzeci tydzień wyzwania Bogata Tożsamość. Niesamowite rzeczy się dzieją. Trochę słońca nade mnie. <laughs> Proszę bardzo. Niesamowite rzeczy się zadziały, ponieważ zrobiliśmy właśnie jeden z procesów uwolnienia frustracji. Uwolnienie frustracji to nie jest jednorazowa akcja, że coś tobie nie wyszło. Dokładnie, mam słońce nad sobą. To nie jest akcja, że coś tobie nie wyszło, to jest sekwencja mikrodziałań, które były nakierowane na to, czego nie chciałaś, czyli zapisałaś konkretny cel do osiągnięcia w tym tygodniu i po prostu tego nie zrobiłaś. I to jest nakumulowana prokrastynacja, takich mikrorezygnacji z siebie, mikrorezygnacji z działania, mikrorezygnacji z wydobycia tej mocy, z wyjścia ze strefy komfortu, czyli zostałaś na tej sofie, chcesz zwiedzać świat, chcesz mieć przygody życia, ale zostałaś na tej sofie i wiele osób mówi, ale ja chcę, ale ja chcę, Ewelina, okej, <clears throat> to zróbmy coś i daję strategię do działania, ale ja chcę zwiedzić świat i mieć doświadczenia niesamowite i chcę ten świat zwiedzać z sofy mojego salonu. Okej. I to jest właśnie ten problem, <clears throat> więc dzisiaj daję Wam przepis jeden. Jeden przepis i zaraz ogłoszę, kiedy będziemy się widzieć regularnie na Quantum Manifesting. Im więcej podejmujesz decyzji, takich mikrodecyzji albo braku decyzji, brak decyzji też jest decyzją, że nie zrobisz tego teraz, tego co ma być zrobione, tym więcej wchodzi w ciebie wątpliwości w siebie. Teraz kontynuacja takiego zachowania wyrabia twój charakter, który się nazywa twoją tożsamością prokrastynacji. I nazywasz się, później jestem prokrastynatorem, a ja muszę się przespać noc, pomyśleć, zanim podejmę decyzję. Żadna osoba sukcesu nie czeka z decyzją, bo w życiu nie mogłaby nic osiągnąć w swoim biznesie. Decyzja musi być podjęta szybko, w oparciu o to, co ty wiesz, że jest dla ciebie ważne. Więc im więcej podejmujesz decyzji, tym większą wprawę zyskujesz w ich podejmowaniu. I to jest nic innego jak mięsień. Kiedy ćwiczysz ten mięsień podejmowania decyzji, zaczynasz ćwiczyć swoją wolę. To jest mega ważne. Zaczynasz ćwiczyć swoją wolę. I myśmy tą wolę oddali poprzez sugestie innych ludzi.
Zazwyczaj reklamodawców. Czyli sugerują tobie, co ty powinnaś chcieć i później zamiast iść po swoje, jak ja to mówię, to ty pytasz się innych, co powinnaś zrobić. I to powoduje, że wychodzisz ze swojej sprawczości, wychodzisz ze swojej mocy, odbierasz sobie po prostu moc. Więc mega ważne, mega ważne dla Ciebie dziś jedno zadanie mam. To jest bardzo krótki live. Dzisiaj właśnie podejmij dwie decyzje, które od dawna odkładałaś. Odkładałaś te decyzje. Jedną łatwą, a jedną trochę trudniejszą, o większych konsekwencjach. Na przykład odkładałaś, że w końcu obudzisz się rano i zrobisz, nie wiem, mój siedmiowa produktywności. Albo wizualizację swojego celu. Łatwa. I trochę trudniejsza, że zobowiążesz się, że będziesz coś robić. I ja zobowiązuję się, że będę coś robić konsekwentnie dla Was. <clears throat> Będę prowadzić Quantum Manifesting. To nazywało się Quantum Healing, uzdrawianie z pola kwantowego i manifestowanie z pola kwantowego na osobnym kanale, który był dedykowany. Teraz będzie to się odbywało wszystko na klub sukcesspasją.com, ponieważ mamy nową funkcję, która na to pozwala. Więc zapraszam Was na po pierwsze koherencja serca. Bez koherencji, tu jest strona, na której będzie się odbywało. Bez koherencji serca nie ma możliwości, żebyś coś mogła manifestować albo kreować swój cel, bo jest cały czas chaos i gderacz. Więc koherencja, zaczynasz od oddechu, licząc do 5, aż to powietrze wypełni Ciebie. Poczuj, jak oczyszcza Twój umysł i Twoje ciało i wydech. Robiąc tak kilka razy, zaczynasz wchodzić w uspokojenie systemu nerwowego. Więc chcesz nauczyć się podejmować decyzje jeszcze raz, dosłownie. I mam wyzwanie dla Ciebie, bardzo proste. <clears throat> Jakie działania możesz dzisiaj podjąć, aby Twoje życie z nową siłą nabrało sensu? I te dwie decyzje, które chcę, żebyś podjęła, to chcę, żebyś zobaczyła, co Cię frustruje w swoim biznesie i w życiu najbardziej w tym momencie, co Ciebie wkurza i kładziesz się spać z tym problemem, kładziesz się spać z tą frustracją i to powoduje, że zaczynasz wątpić w siebie i podejmij decyzję, że dokładnie dzisiaj wybierzesz, żeby tą rzecz zrobić. Że dokładnie to dzisiaj zrobisz. Bo jeśli tego nie zrobisz, to będziesz tylko mieć więcej frustracji. Okej.
Więc pytanie, które możesz sobie zadać. Co zmieniłoby się w Twoim życiu, co zmieniłoby się w moim życiu, gdybym postanowiła sobie wyższy cel? Jakiś wyższy, wyższy niż po prostu zarobić więcej pieniędzy i spełnić siebie. Wyższy cel. Coś, co ma dla Ciebie sens, a chodzi o służenie innym oczywiście. Służba innym. Gdybyś postawiła sobie ten wyższy cel i gdybyś zaczęła od siebie więcej wymagać i podjęła prawdziwą decyzję, by te wymaganie egzekwować. Wiesz, co by się zmieniło w Twoim życiu? Wszystko. Wszystko, bo byś odzyskała zaufanie sobie. Dosłownie. Zaufałabyś sobie, zaufałabyś zaufanie sobie. Okej. Więc zadecyduj teraz, co zrobisz, by natychmiast zmienić. To, z czego jesteś niezadowolona, to, co Ciebie frustruje. Zadecyduj, co to będzie. Napiszcie w czat, kto z Was podłącza się do tego. Ja już to jest spontaniczny live, a może później więcej osób go zobaczy. Natomiast najważniejsza jest ta iskra i ta inspiracja dla mnie. Więc zapraszam Was na live, który będzie na platformie sukcespasja.com, na stronie. Tam mamy funkcję live'u włączoną już, więc będzie się wszystko w platformie działo. I tam będziemy robić quantum manifesting, <clears throat> czy koherencję serca, manifestowanie z pola. Jest dużo tak naprawdę teraz zmian na świecie, ponieważ jest sztuczna inteligencja, AI. Dużo jest zapytań, niepewności, wątpliwości. Tym bardziej chcesz teraz aktywować bogatą tożsamość, która w następnym roku, kiedy przyjdą te wielkie zmiany, zobaczy możliwości dla siebie i wejdzie w rolę liderki. Świat teraz najbardziej będzie potrzebował Ciebie liderki, bo będzie bardzo dużo ludzi przestraszonych wręcz. Ganiać jak kurczak bez głowy, nie wiedząc, co robić. Twoim zadaniem jest wejść w tożsamość liderki. I to będziemy robić na moim wydarzeniu 7 grudzień, jeśli jeszcze o tym nie wiesz. Przyjeżdżam, przylatuję tutaj z Marbella, gdzie teraz jestem, gdzie spędzamy zimę z moim mężem. Więc przyjeżdżam 7 grudnia do Krakowa i jest wydarzenie. I tam nauczę Was, przekażę Wam 6 umiejętności, mega ważnych umiejętności, które będziesz potrzebować, aby prosperować, nie tylko przetrwać, prosperować w następnym roku w AI. I zrobimy proces grupowy oczywiście, żeby odciąć gderacza, odciąć starą tożsamość i aktywujemy tą nową, bogatą tożsamość. Więc zrób to dla siebie, to wyzwanie, które dałam. Jaką decyzję podejmiesz, łatwo mi to zrobisz i nieco bardziej wymagającą od siebie i to zrobisz. Dwie rzeczy. Dwie rzeczy. I co zrobiłabym, Co zrobiłoby w Twoim życiu, co by się stało z Twoim życiem, gdybyś postawiła sobie wyższy cel? Więc dla mnie to jest wręcz sens życia. Kiedy ja sobie stawiam wyższy cel, na przykład teraz prowadzenie regularnie w piątki naszego Quantum Healing, Quantum Manifesting na sukces z pasją. W piątki rano będę tam się pojawiać o 8:30, tak mniej więcej jak dziś, a gdzie będziemy działać. Jest już tam duża grupa, około 2000 osób, natomiast będzie się liczyło te osoby, które przychodzą na żywo, bo to będzie działo się wtedy w energii grupy, tak zwany vortex. Wow. Dokładnie. Więc to jest moja misja, aby Wam służyć. Służenie moją energią, moim doświadczeniem, moim czasem i wiedzą. Więc podejmij tą prawdziwą decyzję, aby wymagać i egzekwować to od siebie, a wszystko się zmieni w Twoim życiu. Ok, więc chwilę inspiracji. Jeśli Ci się podobało, daj like, daj serce, żebym wiedziała, a ja zabieram się za dokończanie tego niesamowitego projektu, który mam dla Was, Mentor AI, o którym już słyszeliście. I teraz robię kolejną wersję Mentor AI, Bogaty Marketing, aby każda z Was mogła również zarabiać bardzo dobre pieniądze i mieć wolny czas. O tym powiem więcej. Ok, więc miałam taką inspirację dzisiaj, żeby wejść w sprawczość i naprawdę przekazać Wam tą jedną rzecz. Frustracja znika, wątpliwości w siebie znikają, cały negatywizm na swój temat znika, kiedy Ty zaczynasz odhaczać tą jedną rzecz, którą odkładałaś cały czas, kolejną rzecz i kolejną i kolejną. Mega ważne. Jeszcze raz dzięki, że jesteście i widzimy się 8:30 rano, piątek, czyli jutro. O, jutro, to będzie jutro, tak, na sukcespasja.com, na naszej stronie, gdzie będzie live. Tam, jak wejdziesz na tą stronę, <clears throat> dodasz się do naszego klubu. To jest przestrzeń bezpłatna, którą mam dla Was. Tam na Ciebie czeka już moja książka w postaci audiobook Zmień swój umysł, zmień swoje życie, jak transformować podświadomość. I piękny program Unleash Inner Goddess, wydobyć wewnętrzną boginię. Więc tam te dwa prezenty czekają już na Ciebie. Czyli wejdź na sukcespasją.com, dodaj się do tej społeczności, masz te dwa prezenty i tam jest funkcja robienia live i ja tam w środku zrobię. Jedyne co, żeby mieć dostęp do tak naprawdę tej platformy od razu, najlepiej na telefonie, to <clears throat> zainstalujcie sobie po prostu GoCollab. Kiedy sobie zainstalujecie GoCollab, ja wrzucam tutaj.
To jest GoKollab na Mac, a ten jest na Android. Ten dam Wam na Android. Wówczas będziesz mogła. Where is that? Przed chwilą miałam. GoKollab. Ok, a ten jest na Android. Więc macie dwie wersje teraz. Dlaczego? Ponieważ jak zainstalujecie i wybierzecie, wpisujesz Sukces Pasja, to masz od razu te dwie aplikacje na telefonie i jak ja wychodzę z live w piątek jutro i zrobisz Enable Notifications, czyli udostępniasz notyfikację, widzieć powiadomienie z GoKollab. O, Ewelina idzie live robić Quantum Healing, Quantum Manifesting i koherencję serca z Wami. Więc to jest bardzo proste wtedy mieć, kiedy masz to na telefonie. Ok, ja to wrzuciłam tutaj w czat, żebyście mogli ściągnąć tę aplikację, czy to na Apple, czy to na Android. No i się widzimy jutro w środku w platformie. Ciao, jeśli Wam się podobało, dajcie znać, dajcie like, dajcie serce, udostępnij, jeśli uważasz, że warto. Życzę pięknego dnia, czwartek, idziemy po to. Ciao.